Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, klikamy sobie tutaj plusik, wpisujecie kod MJT, aby otrzymać dziesięć procent bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to dwa złote i dziesięć groszy na start. Jest event Gold Rush, dziewiętnaście dni, dziesięć godzin, tryby takie jak zawsze. No i dzisiaj, moi drodzy, robimy sobie test MOTHERLODE Case, zobaczymy, jak nam pójdzie. Otwieramy to za cały nasz balans. Zobaczymy, ile na końcu będziemy mieć. Na razie mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa. Będziemy sobie otwierać, myślę, po trzy, okej, po dwie, po dwie. sto sześćdziesiąt osiem złotych. No i zobaczmy, jak nam pójdzie. Oczywiście liczymy na kosę. Na start chyba jest dobrze, bo jest Uspik i A U G. Zobaczmy. Jest dobrze, dwieście pięćdziesiąt na start. O taki start nam chodziło. Później oczywiście jeszcze zrobimy sobie to na buście. Na buście jest M K Nightmare i jest Famas Bad Trip, czterdzieści sześć i dziesięć złotych. No niezbyt dobrze. Teraz Hydra i Watchdog. Watchdog nie mam pojęcia, ile to jest warte. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Okej. Teraz Bad Trip i A K Ice Cold. No to chyba też słabo, co? Bo ten Ice Cold nic nie warty. Dokładnie tak. I obawiam się, że jednak z tego testu może nie wyjść zbyt dobrze. Ten test może nie wyjść zbyt dobrze. Jest kałaszek, jest M P dziewięć Hydra i teraz po raz kolejny kałaszek i M P dziewięć Hydra. No, powiem wam, że tryb zwykły nie oddaje. I zje nam dużo, zje nam naprawdę dużo. Okej, są dualki. Czekajcie, zobaczmy, gdzie one są. A na samym końcu. osiem złotych. Wydawało się, że mogą być drogie, wydawało się, ale niestety takie nie są. No i znowu te dualki i moi drodzy, mamy sześćset dwadzieścia złotych. No powiem wam, że zjadło niesamowicie. Szkoda, szkoda. Ale teraz na buście sto sześćdziesiąt osiem złotych i boostuje nam kosę do procenta, więc spoko. S S G Big, Big Iron na start osiemdziesiąt pięć złotych. Tym razem Big Iron jeden procent i dwadzieścia siedem setnych, więc no te procenty nie są złe na kosę, aczkolwiek raczej będzie ciężko, żeby to dostać. X M Watchdog, który kosztuje siedem złotych. Możemy sobie jeszcze punkty wymienić. Okej, siedemnaście i stać nas na jeszcze jedną, co? Jednak nie, brakuje nam pięć złotych. I w ogóle patrzcie, z sześciu stówek mamy sto czterdzieści dwa, bo na buście jest jeszcze gorzej, na buście jest jeszcze gorzej, więc nie polecam. No ale dobra, spróbujmy. Mamy jeszcze szansę, więc, y, zróbmy to. Tym razem M K Battlestar, która kosztuje, podejrzewam, z pięć sześć dych, nawet mniej. I ostatnia skrzynia MOTHERLODE Case. I dostajemy Glocka. No w końcu coś, w końcu coś fajnego. No ale czy Glock jest coś warty? No czterysta dwadzieścia złotych.
Jedna trzecia balansu nam się zwróciła dzięki Glockowi, więc no okej. Dobra, spróbujmy jeszcze dwie otworzyć. Jeszcze dwie. Może, może się odblokuje w końcu ta skrzynia. Jest T dziewięć. Czy on coś warty jest? Podejrzewam, że tak. No ale niestety, pięćdziesiąt trzy złote. I stać nas na ostatnią. I pójdziemy jeszcze na bitwy z tą skrzynią. Dostajemy Famasa Bad Trip, blisko kosy oczywiście. No ale niestety takowej oczywiście nie otrzymamy. I tak, sprzedajemy sobie shadowki, wjeżdżamy na bitwę. Czekajcie, gdzie jest ta skrzynka? osiemdziesiąt cztery złote, tutaj buścik. I niech się dzieje. pięć skrzynek. Dodamy sobie oczywiście bota. Podejrzewam, że nigdy nas nie dołączy. I jest bot Alex. Sprawdźmy, sprawdźmy, jak ta bitwa się potoczy. Liczymy oczywiście na kosę, na jakieś fajne skiny. Start, no taki jak yy, wcześniej, czyli bez szału. Okej, tutaj poleciało dobrze. Jest yy, Galil, jest Glock, no i on nas wyprzedza. Ten Glock jest dużo warty. Okej, jest pięć siedem, też dobrze. I moi drodzy, przejmujemy prowadzenie o, po, o ponad sto złotych, więc jest jak najbardziej dobrze. Nowa, nowa za sto pięćdziesiąt złotych. I jeżeli nic tutaj się nie wydarzy takiego i mamy to, let's go, no w końcu coś, w końcu fajna bitwa. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Bierzemy to oczywiście i robimy jeszcze jedną taką bitwę. Tylko myślę, że za sześć stówek będzie ok, tak na koniec. Żeby coś z tego mieć. siedem stówek jeszcze nam zostanie. Kafir do nas dołączył i już dostaje na start Glocka, Gamma Doppler, no i będzie ciężko, będzie naprawdę ciężko, żeby tutaj wrócić. A W P Phobos, no taka A W P nam nie sprzyja, do powrotu oczywiście. Dwie do końca, Negev za czternaście złotych i ostatnia skrzynia, zobaczmy co poleci i dostał kosę, dostał kosę, a w zasadzie to rękawice i niestety taką bitwę przegrywamy. No poszczęściło się, no niesamowicie poleciało, nie ma co się ukrywać tutaj. Mm, dobra, i teraz tak, za jedenaście koła wymieńmy to, no i jeszcze jedną zróbmy jednak. Mam taki lekki niedosyt, więc sobie wiedźmy już na zupełny koniec. Jeszcze raz sześćset siedemdziesiąt dwa złote, dodajmy sobie bota. Tutaj wbił do nas Pikles Kalasz, jakiś gość, więc niech się dzieje. I na start nowa, czyli jest ok, sto pięćdziesiąt złotych. Jeszcze dajcie mi Glocka, dajcie mi kosę, będzie ok. Jest M K Nightmare za pięćdziesiąt sześć, no tutaj bez szału, dwie do końca i boję się, że to może być bitwa wygrana, ale na minus. I prawdopodobnie tak będzie, no chyba że tutaj nam poleci coś mocnego, a niestety, czekajcie, A W P to chyba dobrze, dwieście trzydzieści, no ale to i tak jest minus, więc no nie poszczęściło się. Dzięki wielkie za dzisiaj, pamiętajcie o kodzie M E J T na stronie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.